Witam, z tej strony Poznański Kolekcjoner i zapraszam Was na kolejny odcinek z puszką kolekcjonera wydaną, dostępną na cardszone, jednak już tych puszek nie mają dawno, skończyły się bardzo szybko, chyba w ciągu 2 dni. Całą swoją dostawę wyprzedali, bo zawierają one świetne karty limitowane. Jednak jak widzieliście w pierwszej limitce z tych kart takich ciekawszych trafił się Alexis Sanchez. Jeszcze w tych gift boxach nordyckich był Sergio Aguero w barwach Argentyny. Już widzicie pierwszą kartę, trochę tą specjalną, zaraz Wam ją pokażę. Mamy tutaj 10 saszetek, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak, wszystko się zgadza. Oprócz tego kartę limitowaną. Jest to karta limitowana RAR. Andres Iniesta. Karta Signature. Karta numer 4. Lecimy z pierwszą saszetką. Zobaczymy, co tutaj się będzie znajdować. Czy może trafi się RAR? W pierwszej puszce rarka nie było. Ale to bardziej poprzekręcane te karty. Zaraz to wszystko ogarniemy. Już pokazuję. Ramos, Borussia Dortmund, Sergi Roberto, Gabriel Jesus, Papastathopoulos, Banega oraz Funes Mori, karta fans, debiut. Już pewnie wszyscy znają dobrze te karty, jak to wszystko wygląda. Każdy jest ciekaw tylko świeciaka oraz kart limitowanych. No, powiem wam, że ja też, więc będziemy szybciej lecieli z tym. Cavani, Szatow, Barzagli, Hloušek, Origi i kartą specjalną jest Lomberts, Fans Favorite karta. Tu w barwach Zenitu jeszcze ten sam zawodnik występuje na fansie w stroju reprezentacyjnym Belgii. Więc śmiesznie trochę tu zrobili go. W dwóch odsłonach jest. Mogli innego zawodnika dać, no ale nie czepiajmy się. Mamy Navasa, Vidala, Meyera, Pereira, Carrasco, Boateng i kartą specjalną jest Arturo Vidal, karta Key Player. Karta Power Up. Mamy dwa fansy, jeden Power Up. To chyba pora na jakąś multiple. W poprzednim pudełku był tylko jeden multiple.
Tu mamy Beausejoura, Lewczuka, Douglasa Costę, Dziubę, Cedrika oraz kartę Gold, Lucas Digne, Impact Signing, czyli nowy nabytek zespołu, tu akurat FC Barcelony. Czas na pierwszą kartę limitowaną, a jest to, już Wam pokazuję, Bruno Martins Indi, zawodnik FC Porto. No taka słabsza limitka z tych rzadszych, no ale jednak słabsza, bo limitka dostępna w blistrach biedronkowych. Ciągle liczę na jakieś hity, lepsze karty. A tutaj mamy Martineza, Rafinha, Casamiego, Gabi, Messi. Kartą specjalną jest Attacking Trio, karta Multiple z Portugalii. Czyli mamy zwycięzców Euro 2016. Zobaczymy, co tutaj będzie. Mamy Souzę, Dani Alves, Zazę, Fernandao, Lalane oraz kartą specjalną jest Gabor Dziomber, zawodnik Ferencvaroszu. Jedna z trudniej dostępnych kart Fans Favorite. Kolejna saszetka. Antoine Griezmann tutaj z Milikiem i z Kevinem De Bruyne. A w saszetce jest Szyb, Perotti, Idej, Korea, Jose Fonte i kartą specjalną jest Paolo Guerrero, Fans Favorite, karta Fans, zawodnik z Flamengo. Saszetka ze Schweinsteigerem, Pique i Bale'em. Czyli już mamy takie wszystkie typy kart na stole. Jest Multiple, jest Gold, Fans, Power Up, no i Rare dodawany początkowo. Tufan, Trapp, Salah, Maicon, Otamendi. Kartą specjalną jest kolejny zawodnik Barcelony. Tym razem jest to kolejny obrońca, tylko Umtiti. Impact Signing. Położymy go sobie tutaj. Zostały dwie saszetki, więc pora na drugą kartę limitowaną. A jest to karta Roberta Lewandowskiego z Bayernu Monachium. No limitka słaba, dostępna w Polsce bez problemu. W niemieckim starter packu również. Więc no, póki co puszeczka nie zachwyca. Zobaczymy, co to za ostatnia karta wpadnie.
A tu mamy bazówkę Kolasinacza, Rudigera, Vargi, Korei, Mertensa i Davy Klaassen, czyli zawodnik Ajaxu Amsterdam. Karta Fans, Fans Favorite. Kolejny rywal Legii w europejskich pucharach. Zobaczymy, jak sobie poradzą. Mają szansę. Już się niedawno, 2 lata temu, również mierzyli z Ajaxem. Wtedy to pogrążył ich Arek Milik. Zobaczymy tutaj, co będzie. Zaczynamy od bramkarza Kolumbii Ospiny, Maxi Pereira z Porto, Salah Roma, Sao Paulo Maicon, był on jeszcze tu niedawno, Vardy i karta Power Up, Defensive Rock Jeison Murillo, zawodnik kolumbijski. I ostatnia karta limitowana z tej puszeczki. Jest to zawodnik ze Steauy Bukareszt, Stanciu. Nicolae Stanciu, tak jak kojarzę, chyba takie ma imię. Limitka niedostępna w Polsce, no dostępna w Rumunii. Można ją jakoś tam bez problemu zdobyć. Już nie pamiętam, czy ją mam, bo mam jakieś już limitki ze Steauy jednak. No, powiem wam szczerze, że nie na to liczyłem. Myślałem, że jakiś De Alessandro, Ron czy inni z Göteborga i tym podobne wpadną. A tu mamy Stanciu, Lewandowskiego i Bruno Martinsa Indiego. Zobaczymy, co trzecia puszka będzie miała w sobie. Mam nadzieję, że lepsze karty będą w niej siedziały. No ja dziękuję za uwagę i zapraszam Was na kolejny filmik z moim udziałem. Pozdrawiam, do usłyszenia. Hej!